Andrzej Sapkowski, Wiedźmin. Czas pogardy. Czyta Paul Krzyzowski. Świat Ciri i Wiedźmina ogarniają płomienie. Nastał zapowiedziany przez Ithlinne czas miecza i topora, czas pogardy, a w czasach pogardy na powierzchnię wypełzają szczury. Szczury atakujące po szczurzemu, cicho, zdradziecko i okrutnie. Szczury uwielbiające dobrą zabawę i zabijanie. Maruderzy z rozbitych armii, zabłąkane dzieciaki, wyrzutki, dziwna zbieranina stworzona przez wojnę i na wojennym nieszczęściu żerująca. Którzy wszystko przeżyli, wszystko utracili, którym śmierć już nie straszna, solidarni w biedzie i nieszczęściu, dla obcych mający zaś tylko to, czego sami od pogrążającego się w chaosie świata zaznali. Pogardę.